Dobra, zaraz trening, to trzeba wziąć kreatynkę. Ale wiesz, że kreatyny nie ma sensu brać zaraz przed treningiem? A czemu niby? Bo kreatyna nie daje natychmiastowego efektu zaraz po zażyciu. Musisz brać ją przez pewien czas, tak żeby nasycić nią ciało i dopiero wtedy możesz oczekiwać efektu. Możesz ją brać o dowolnej porze, ale codziennie. No dobra, no ale to chyba nic złego, że biorę kreatynę przed treningiem, skoro tak lubię. Jasne, to nic złego, ale są inne suple, które naprawdę warto brać przed treningiem. Jakie to suple? Bo ja mam tylko kreatynę. Na pewno kofeina dla pobudzenia i lepszego treningu. Następne rzeczy, które przychodzą mi do głowy, to cytrulina i AKG dla lepszej pompy i fanu z treningu. A ile przed treningiem brać te rzeczy? Sugeruję około 30 minut przed treningiem. Jasne, dziękuję, trenerze.